Hi guys! Dzisiaj chcę Wam trochę poopowiadać o czwartym tomie Kronik Dziedziców, czyli Dziedzic Zaklinaczy. Jest to powieść, która pod pewnym względem przypomina swoje trzy poprzedniczki, jednakże w znacznym stopniu się od nich różni i myślę, że właśnie to jest w tym tomie najważniejsze. Jednym z głównych bohaterów tej części jest Jonah Kinloch, chłopak, który w późniejszym czasie trudni się skrytobójstwem, zaś kiedy go poznajemy, jest zaledwie dzieciakiem, jednym z nielicznych, które przeżyły masakrę w Thornhill. Była to taka przyjazna komuna w Brazylii, w której mieszkali wajdloci. Podejrzewa się, że za masakrę mogą być odpowiedzialni czarodzieje. Tak naprawdę nie wiemy dokładnie, zresztą podobnie jak bohaterowie, co tam się wydarzyło, dlaczego ludzie musieli zginąć i to jeszcze w naprawdę ogromnej liczbie. Niemniej jednak nasi bohaterowie snują domysły, które w większym bądź mniejszym stopniu mogą mieć coś wspólnego z prawdą, ale nie myślcie, że tak łatwo wam pójdzie i od razu się o tego dowiecie. W każdym razie nasz bohater ma nie lada zadanie, ponieważ musi poradzić sobie tak naprawdę ze swoim życiem, z pracą, nie oszukujmy się, skrytobójcy, jak również na własną rękę będzie próbował dojść do tego, co wydarzyło się, kiedy był dzieckiem i no właśnie, i musicie się przekonać sami. Warto dodać, że wszystkie dzieci ocalałe z tego pogromu mają teraz pewne pro- magiczne problemy zdrowotne i przyznam, że nie przypominam sobie innej serii, w której mielibyśmy do czynienia z czymś podobnym, ponieważ są to pewne upośledzenia, y, które wycieńczają organizm, a ich skutki są przerażające. Tak więc myślę, że to może Was zainteresować. Kolejnym bohaterem, a raczej bohaterką jest Emma Greenwood, dziewczyna, która tak naprawdę wychowuje się sama, y, mieszka z dziadkiem, który ją poza lutnictwem i muzyką chyba świata nie widzi, co oczywiście nie jest prawdą, jak dowiadujemy się niedługo po rozpoczęciu powieści. W rzeczywistości dziewczyna tak naprawdę nie ma zielonego pojęcia o tym, kim jest, kim byli jej rodzice i jaką moc posiada. W sytuacji tak naprawdę podbramkowej dziewczyna zostaje wciągnięta do świata, w którym żyje Jonah i jego przyjaciele, świata, który znamy z poprzednich części.
a który tutaj jest zdecydowanie bardziej dramatyczny. Jest to część, która powinna mieć swoją bezpośrednią kontynuację. Kiedy dojdziecie do końca, zrozumiecie, o co chodzi. I przyznam, że naprawdę zasługuje na kontynuację, ponieważ bohaterowie są obłędni. Zarówno Johna, który jest naprawdę chodzącym ciachem, co wcale nie ułatwia mu życia, biorąc pod uwagę, że jego dotyk zabija. Tak na pewno teraz pomyślicie, że jest to motyw wałkowany przez wiele, wiele lat, w wielu powieściach, pojawiał się już w samej mitologii. Niemniej jednak myślę, że pod tym względem Dziedzic Zaklinaczy może Was zaskoczyć, ponieważ tutaj ma to trochę inny, bardziej dramatyczny jednak wydźwięk, ponieważ w Dziedzicu Zaklinaczy dar ten wykorzystywany jest bezpośrednio do zabijania, jak również zupełnie przypadkowo mogą zginąć niewinni ludzie, którzy powinni przecież żyć. Tak więc nie przewracajcie oczami, ponieważ w Dziedzicu Zaklinaczy naprawdę zostało to świetnie przedstawione. Podobnie zresztą jak wątek romantyczny, który nie odstrasza, nie zmusza Was do dalszego kartkowania i przeskakiwania z miejsca na miejsce w powieści. Sądzę, że jest naprawdę dobrze zbudowany, ale gadam, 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 a nie doszłam jeszcze do najważniejszego. Dziedzic Zaklinaczy to tak naprawdę poezja, jeżeli chodzi o muzykę. Wydaje mi się, że pisanie o muzyce jest naprawdę bardzo trudne, bo ponieważ jak oddamy y, dźwięk, współgranie i współpracę ze sobą y, różnych instrumentów, y, ludzi, wokali, Dziedzic Zaklinaczy to naprawdę kompendium pięknych słów, niemal poezji, która opisuje właśnie muzykę. Muzyka jest jednym z najważniejszych motywów w tej powieści. Tak naprawdę wiąże się zarówno z pracą, jak i z zainteresowaniami, z rozrywką. Ona jest tutaj wszystkim. Przyznam, nie czytałam jeszcze powieści, w której w taki sposób podchodzono by do tego tematu. Jestem tym zachwycona i chociaż tak należy do tych, którym słoń nadepnął na ucho, więc nie jestem zbyt utalentowana wokalnie oraz instrumentalnie. I może właśnie dlatego tak wielkie wywarło na mnie wrażenie to, jak autorka opisuje właśnie muzykę, której każdy z nas słucha, którą jedni z nas uwielbiają, inni po prostu uważają za rozrywkę.
a jeszcze inni tak naprawdę z niej żyją. Warto wspomnieć, że pojawiają się elementy, które zdecydowanie są przeznaczone dla czytelnika ciut starszego, jak na przykład właśnie śmierć tak naprawdę z ręki naszego głównego bohatera, ale również zombiaki. Tyle, że na pewno czytaliście bądź spotkaliście się już z motywem zombie w wielu powieściach. Zombie mogą być takie czy inne, raczej niepiękne. Tutaj motyw zombie został potraktowany w sposób bardzo wyjątkowy, ponieważ autorka uczyniła z właśnie z, ty, z tych chodzących trupów coś swojego. Tak więc motyw, który jest teraz, a przynajmniej do niedawna był bardzo popularny, tutaj stał się domeną świata stworzonego w Kronikach Dziedziców i przyznam, że robi to wrażenie, ponieważ nie chodzi tutaj właśnie o te chodzące żywe trupy, ale o to, co jest w nich i co nimi porusza. A także to, że to, co jest w środku, okazuje się coś czuć. Ciężko jest mi nie zdradzić Wam zbyt dużo, ponieważ ch- chciałabym, naprawdę chciałabym, abyście sięgnęli po tę powieść, po poprzednie, a także po przyszłe. W każdym razie jest to powieść, która ma bardzo wiele do zaoferowania, zaskoczy Was, a czyta się ją niesamowicie szybciutko. I przyznam, że ja bardzo sobie ją cenię. Cieszę się, że po nią sięgnęłam, że miałam okazję ją przeczytać i teraz mogę ją recenzować dla Was. Tak więc zachęcam Was właśnie do tego, aby po nią sięgnąć, aby spróbować. Ostrzegam, że raczej polecałabym zapoznać się z poprzednimi tomami, ponieważ możecie się trochę zgubić, kiedy będziecie czytać Dziedzica Zaklinaczy bez wiedzy, jaką możecie zdobyć w, czytając poprzednie tomy. Ale dla chcącego nic trudnego, więc jeżeli na przykład nie interesują Was losy poprzednich bohaterów, którzy na dobrą sprawę pojawiają się także tutaj, to po prostu spróbujcie i sami zadecydujcie, czy warto zajrzeć także do innych części. Prawdę mówiąc, to literatura ma to do siebie, że nigdy nic nie odchodzi i nigdy nic nie jest stracone, więc możecie przeczytać tę część, poprzednie, wrócić do tej, nic straconego. A polecam, polecam, polecam.
I przyznam, że sama z przyjemnością przeczytam jeszcze raz Kroniki Dziedziców, Dziedzica Zaklinaczy i myślę, że od tej chwili będę trochę inaczej spoglądać na muzykę, jak również na zombie. Cóż więcej mogę wam powiedzieć? Zachęcam do recenzji pisanej poniżej. Jak także mam nadzieję, że spotkamy się niedługo w kolejnym filmiku. Na razie.